Maraton wyborczy to określenie, które niemal idealnie pasuje do aktualnego stanu. Za nami wybory do Parlamentu Europejskiego. Jednocześnie rozpoczęły się także wybory sołtysów i rad sołeckich w 19 sołectwach z terenu gminy Krosno Odrzańskie. To czas, kiedy społeczność wiejska może wybrać swojego gospodarza i osoby, które w ramach rady będą współpracować z sołtysem. Pierwsze decyzje mieszkańców sołectw już są znane. Z kamerą krośnieńskich wydarzeń byliśmy m.in. w Czarnowie, gdzie na stanowisko sołtysa ponownie wybrany został Krzysztof Grzelak. Sołtys w pojedynkę nie zdziała wiele dla własnego sołectwa, dlatego tak ważne jest zaangażowanie także pozostałych mieszkańców.
Sołtys bez właśnie mieszkańców, bez Rady Sołeckiej. U nas jest bardzo licznie wybrana ta Rada Sołecka, bo jest 14 aż w Radzie Sołeckiej. Wnioskowałem to kiedyś do burmistrza, żeby było zmienione w statucie, żeby tych radnych było więcej do Rady Sołeckiej możliwość i z tego się bardzo cieszę, ale też i stowarzyszenie, i klub piłkarski, OSP, wszyscy wspólnie razem działamy i myślę, że no, w gminie Krosno Odrzańskie głośno jest o Czarnowie, nasze festyny, organizacje tych wszystkich imprez.
Sołtys to przede wszystkim odpowiedzialność.
Dlaczego warto działać dla sołectwa? No, przez 5 lat myślę, że wykazałem się działalnością na rzecz tutaj mojej lokalnej społeczności, dlatego dzisiaj zostałem wybrany bardzo dużą ilością głosów i z tego bardzo się cieszę.
A jak wygląda harmonogram zebrań sołeckich w poszczególnych sołectwach w przyszłym tygodniu? W poniedziałek wybory sołeckie w Łochowicach, we wtorek Bielów i Brzuska, w środę Chyże i Wężyska, a w czwartek Nowy Raduszec i Marcinowice. Każde spotkanie rozpoczyna się o godzinie 18.